Joanna Szwankowska, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu są goście Paweł Łączny, Jacek Sypniewski, Kamil Orzeł, Patrycjusz Kropidłowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Niewielu pewnie z Państwa wie, że powstał w Koninie taki klub, który się nazywa Elegance Carp Konin i właśnie panowie ten klub tworzą i za chwilę nam opowiedzą, skąd taki pomysł na utworzenie tego klubu i co oni w ogóle w tym klubie robią.
Wędkujemy od bardzo dawna, każdy z osobna. Kiedyś się spotkaliśmy nad wodą i powstał właśnie pomysł, żeby połączyć to w klub, który nazwaliśmy tak, jak nazwaliśmy. No i wędkujemy razem już od paru lat, ale klub istnieje od początku roku.
Skąd taka pasja na wędkowanie?
Pasja to powstała już w młodzieńczych latach. Każdy z nas od małego chodził nad wodę i wędkował. Z czasem zaraziliśmy się właśnie karpiowaniem, wędkowaniem, łowieniem karpi. Jest to dla nas wielka pasja. Spędzamy dużo czasu razem ze sobą <laughs> właśnie i nad wodą. Chciałbym tutaj podziękować naszym rodzinom za wyrozumiałość, bo taka zasiadka to po prostu, no powiem szczerze, nie trwa tam 2-3 godziny, ale kilka nawet dni. Także no jest to nasza wielka pasja, naprawdę. Łowienie, wypuszczanie tych ryb to też jest bardzo ważne. Dbanie o przyrodę, konsolidacja z tą przyrodą, to jest coś wspaniałego.
No właśnie, u was też się zaczęło od takiego dzieciaka z wędką nad wodą?
Ja zaraziłem się od wuja mojego kolegi i tak wspólnie jeździliśmy nad wodę, a przygoda z karpiarstwem zaczęła się od złowienia pierwszego dużego karpia i tak się zaczęło kręcić. Coraz większe, coraz bardziej rozwijająca się dyscyplina w wędkarstwie, karpiarstwo, coraz bardziej wciąga każdego.
Czy to ogólnie tak samo też się zaraziłem, tak jak tutaj kolega powiedział, od wuja, który wędkował. Ja razem z nim chodziłem, złowiłem pierwszego karpia w wieku może 6 lat. No i zaraziłem się tym. Karp jest bardzo silną rybą, bardzo waleczną i pewnie dlatego to tak wychodzi.
Oprócz tego, że wy łowicie te karpie i macie taką pasję, to chcecie też tą pasją zarażać dzieci i młodzież. Dlaczego jest to dla was ważne?
Chcielibyśmy tą młodzież przede wszystkim zaszczepić tą pasją, żeby ta młodzież wyszła z tych murów, z tych bloków, sprzed tych komputerów, sprzed tych bloków przede wszystkim, pokazać im przyrodę, bo łowienie jest piękną sprawą. Nieraz jest tak, że tych ryb po prostu się nie złowi, bo nie ma brań, ale jest ta integracja z tą przyrodą. Można zobaczyć wspaniałe rzeczy, naprawdę. I ptaki, i jaszczureczki, i żaby, i różne rzeczy. I to jest najważniejsze, żeby te dzieci po prostu integrowały się z tą przyrodą, a przy okazji, jeśli się złowi rybę, piękna sprawa. Jest naszą zasadą taką, że ryb po prostu, które złowimy, nie zabieramy do domu, po prostu staramy się, żeby w jak najlepszej kondycji wróciły z powrotem do wody. I to jest nasza taka zasada.
W niedzielę 8 lipca zorganizowaliśmy pierwszą Junior Elegance Carp Konin. To jest szkółka, na której było 6 dzieciaków w wieku od 5 do 14 lat.
No, główną zasadą powstania tej szkółki było przekazanie, tak jak już mówiliśmy wcześniej, obchodzenia się ze złowioną rybą, jeżeli już uda się ją przechytrzyć, a do przechytrzenia tej ryby służą coraz to nowsze właśnie rozwiązania, różne haczyki, przypony, różne węzły, które przedstawił dzieciakom właśnie Patryk.
Dzieciakom się podobało?
Tak, podobało się bardzo, bardzo zainteresowaniem nasz wykład słuchali. Ja przekazałem im wiedzę praktyczną, jak zawiązać pierwszy zestaw węzłem bez węzła. Pokazałem im, jak zastosować zestawy końcowe typu ledcore, żeby w ten sposób chronić rybę, jak wejdzie w zaczepy, żeby się nie pokaleczyła.
Myślę, że im się bardzo podobało.
No właśnie, a mówiliście, że te dzieciaki to w ogóle się wzięły stąd, że one was obserwowały, jak wyłowiliście.
No dokładnie, zaobserwowaliśmy, że podczas kilkunastu zasiadek, że często dużo młodzieży nas odwiedzało i byli bardzo zainteresowani właśnie tym, co my robimy, jak my łowimy, jak to się dzieje. No i podczas pewnej zasiadki, siedząc tutaj z kolegami, wpadliśmy na pomysł, że no rzeczywiście, może by było fajnie coś zorganizować dla tych dzieciaków, no bo no nie wszystko tylko samo dla siebie. No i powstał pomysł, wzięliśmy się szybko do roboty, bo no czasu nie było dużo, żeby to jakoś zorganizować, żeby najlepiej zrobić to w wakacje, kiedy jest czas wolny. Dzięki, powiem szczerze, pomocy różnych osób i firm, za które serdecznie właśnie chcieliśmy podziękować. Otrzymali też skromne takie upominki w postaci wędek, dyplomów, także bardzo byli zadowoleni. Pytali się, czy jeszcze kiedyś takie coś będzie, także miejmy nadzieję, że następny raz, nie wiem czy w tym roku, może w następnym roku uda nam się zorganizować na trochę większą skalę.
Żeby łowić ryby, też trzeba mieć pewne predyspozycje, a przede wszystkim trochę spokoju, prawda?
Przede wszystkim cierpliwość. Tutaj cierpliwość popłaca. Bez, jak to się mówi, bez pracy nie ma kołaczy, bez cierpliwości, bez wypracowania sobie wszystkiego. To jest podstawa łowienia przede wszystkim. Ale no, po to się jeździ na ryby, żeby odpocząć, zrelaksować się. To jest coś wspaniałego właśnie.
No ale wędkowanie, tak jak w przypadku szkółki, można było też połączyć z grą w piłkę, bo też mieli boisko do dyspozycji. Nad wodą mogą sobie popływać pontonem, pobawić się zabawkami, można rozłożyć tak jak Paweł rozkładał synowi basen. Ze wszystkiego jest wyjście. Przy okazji mogą się zainteresować, coraz bardziej zagłębać się w te tajniki karpiowania.
Samo łowienie właśnie i przebywanie nad wodą w taki specyficzny sposób, jak my łowimy, to też nie polega tylko na tym, żeby siedzieć przy wędce i po prostu obserwować. Są takie metody, są sygnalizatory, różne rzeczy, także można wtedy czas poświęcić, wiadomo, żeby te dzieci trochę zainteresować, coś im pokazać. Można się z nimi pobawić świetnie, naprawdę spędzić czas z rodziną, bo ja też jeżdżę z rodziną i na parę dni pod namiot i jest naprawdę świetnie. Super wypoczynek, naprawdę polecam.
Stworzyliście ten klub, macie też bloga, tak? I tam rozumiem, że was można znaleźć i dowiedzieć się wszystkiego o tym, co robicie.
Dokładnie, z każdej z naszej wspólnej wyprawy mamy jakieś relacje zdjęciowe, wstawiamy tam na bloga, zapraszamy serdecznie, można poczytać różne artykuły, można poglądać sobie zdjęcia, zobaczyć, jak to wygląda tak z tej strony.
A jeżeli teraz zachęciliśmy kogoś, żeby może chciał spędzać taki czas nad wodą, to może się jakoś z wami skontaktować, jakoś z wami łowić na przykład?
Nie ma najmniejszego problemu. Serdecznie zapraszamy na naszej stronie www.elegancecarpkonin. Są kontakty do nas, można do nas napisać na maila, nie ma problemu, umówimy się, spotkamy, wytłumaczymy, można łowić razem, także serdecznie zapraszamy. Na tym to właśnie polega.
Dziękuję wam bardzo za to spotkanie. W takim razie zapraszamy na waszą stronę internetową, na bloga, jeżeli ktoś jest zainteresowany takim sportem. I dziękuję za to spotkanie. Paweł Łączny, Jacek Sypniewski, Kamil Orzeł i Patrycjusz Kropidłowski, czyli klub Elegance Carp Konin. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.